Zachodzące słońce zmieniało penthouse w płynne złoto, łapiąc krawędzie drogich kieliszków do wina i malując długie cienie na wypolerowanym stole, przy którym siedziały cztery osoby w wygodnej arogancji. Poniżej rozciągało się miasto w całej swojej obojętnej chwale, wieżowce przeszywające horyzont niczym deklarację bogactwa i władzy. Bridger Castellano zajmował swoje krzesło tak, jak robią to odnoszący sukcesy mężczyźni, z luźną własnością, jedna ręka zwieszona na oparciu, jakby nawet meble istniały, by mu służyć. Jego granatowa marynarka prawdopodobnie kosztowała tyle, ile większość ludzi zarabia w miesiąc, a jego uśmiech nosił pustą ciepłość kogoś, kto perfekcyjnie opanował sztukę pozorowania szczerości, nie czując niczego. Nieruchomości uczyniły go bogatym, ale nie uczyniły go życzliwym. Sloane DeFeo trzymała telefon jak broń do samodokumentacji, ustawiając go tak, by uchwycić zachód słońca za sobą z wyćwiczoną precyzją. Trzy zdjęcia w szybkim następstwie, każde wyliczone tak, by wyglądać na bezwysiłkowo piękne. Cała jej egzystencja była przygotowana do konsumpcji. Każde doświadczenie przefiltrowane przez pryzmat tego, jak będzie wyglądać dla publiczności, która istnieje tylko w cyfrowej formie. Naprzeciwko niej siedział Paxton Ree, którego węglowy garnitur i perfekcyjnie zawiązany krawat zapowiadały jego zawód, zanim przemówił. Prawnik korporacyjny, z tych, którzy noszą sceptycyzm jak zbroję i traktują każdą rozmowę jako negocjację do wygrania. Wirował whisky z rozmyślną powolnością, obserwując przesuwający się lód, jakby jego drink wymagał strategicznego rozważenia. Lennox Faz dopełniał kwartet, młodszy, ale być może najbardziej niebezpieczny, szczupły i o wyrazistych rysach, z niespokojną energią kogoś, czyj startup technologiczny wybuchł sukcesem. Stale sprawdzał zegarek, nie dlatego, że musiał gdzieś być, ale dlatego, że cała jego tożsamość była zbudowana na przekonaniu, że czas to waluta, a on był bogaty ponad miarę. Spotykali się w ten sposób od miesięcy, planując zjazd absolwentów Glen Ridge Academy klasy dwa tysiące piętnasty rok z entuzjazmem, który ujawniał ich zahamowany rozwój. Ludzie, którzy naprawdę poszli dalej, nie spędzali tyle czasu na odtwarzaniu szkolnych hierarchii. Bridger przestał przewijać na tablecie i coś w jego wyrazie twarzy się zmieniło. Drapieżny uśmiech rozlewał się powoli po jego twarzy jak olej na wodzie. Obrócił ekran w stronę pozostałych z rozmyślnymi ruchami. Czekajcie, powiedział, jego głos niosący złośliwą inspirację. A co z Eloan? Sloane podniosła wzrok od telefonu, mrużąc oczy na ekran, zanim rozpoznanie ją uderzyło. Jej oczy rozszerzyły się i śmiech wybuchł z jej gardła, zbyt głośny jak na elegancką przestrzeń, przyciągając zirytowane spojrzenia z sąsiednich stolików. O mój Boże, sapnęła między napadami. Elo Ashby, całkowicie zapomniałam, że w ogóle istniała. Paxton pochylił się do przodu, studiując zdjęcie z rocznika z wyrazem twarzy zawartym między niedowierzaniem a pogardą. Dziewczyna, która jadła lunch sama w pracowni plastycznej każdego dnia, zapytał drwiąco. Mówisz poważnie?
Lennox uśmiechnął się, jego oczy zaświeciły okrutnym blaskiem. To jest absolutnie perfekcyjne, powiedział, stukając kostkami palców w stół. Wysyłamy jej zaproszenie. Ona się pojawia, myśląc, że ludzie naprawdę chcą ją zobaczyć, że może coś się zmieniło, że może teraz ma znaczenie. Sloane natychmiast podjęła wątek, jej śmiech przekształcając się w coś ostrzejszego, bardziej wykalkulowanego. A my przypomnimy wszystkim dokładnie, jak daleko wszyscy zaszliśmy, powiedziała, robiąc pauzę, by znaleźć idealną frazę. Sam kontrast będzie chef's kiss. Bridger już pisał, dodając imię Eloan do cyfrowej listy gości z teatralnym rozmachem. Zaproszenie na zjazd absolwentów Glen Ridge Academy klasy dwa tysiące piętnasty rok, recytował głośno. W Cascadia Grand Estate wymagany czarny krawat. Podniósł wzrok, uśmiechając się. Pojawi się w czymś z second handu. Gwarantowane. Paxton uśmiechnął się z wyższością, podnosząc kieliszek whisky. Jeśli w ogóle się pojawi. Sloane podniosła własny kieliszek z absolutną pewnością. Och, pojawi się, powiedziała cicho. Tacy jak Alouen zawsze się pojawiają. Zawsze mają nadzieję, że coś się zmieniło. Stuknęli kieliszkami, dźwięk ostry i jasny, pieczętując pakt zwykłym okrucieństwem. Bridger nacisnął ostatni przycisk i pojawiło się powiadomienie. Zaproszenie dostarczone. Kamera zatrzymała się na tablecie, zbliżając się na zdjęcie z rocznika. Dziewczyna wyglądała krucho, niemal widmowo, z wielkimi okularami, które dominowały jej bladą twarz i cienkim włosem spiętym w ciasny koński ogon. Nosiła sweter, który pochłaniał jej drobną sylwetkę, ale jej oczy kryły coś niepokojącego, wpatrując się wprost z intensywnością, jakby patrzyły nie na fotografa, ale przez niego w coś dalszego, co tylko ona mogła zobaczyć. Wspomnienia pojawiły się we fragmentach, szybkich cięciach okrucieństwa, które wydawały się mniej nostalgią, a bardziej dowodem. Najpierw stołówka, ten uniwersalny teatr szkolnej hierarchii. Eloan siedziała sama w kącie, plecami przyciśniętymi do ściany, jakby mogła w nią zniknąć. Przed nią otwarty gruby podręcznik. Tytuł brzmiał Dynamika lotu i inżynieria lotnicza, oznaczając ją jako inną, jako kogoś, czyje aspiracje wykraczały poza nastoletnie akceptację społeczną. Wokół niej stoły wybuchały śmiechem i chaosem, ale nic z tego jej nie dotykało. Nauczyła się, że niewidzialność jest bezpieczniejsza niż widoczność. Przewracała strony z metodycznym skupieniem, jej wyraz twarzy nigdy się nie zmieniał, jej koncentracja absolutna. Następne wspomnienie było bardziej brutalne, jej szafka stała zdewastowana, słowo duch wymalowane sprayem na metalu grubymi, cieknącymi literami. Farba wciąż mokra i spływająca w nierównych smugach. Elo stała przed tym, wpatrując się w słowo z wyrazem twarzy, który niczego nie ujawniał.
Nie płakała, nie krzyczała, nie dawała im satysfakcji. Po prostu otworzyła szafkę, zabrała swoje książki i odeszła ze spokojnym opanowaniem. Za nią uczniowie obserwowali i śmiali się, Sloane wśród nich, szeptem mówiąc coś, co sprawiło, że zginali się w pół z okrutną radością. Następnie pojawiła się klasa, rytuał zwracania testów. Nauczycielka przechodziła między rzędami, a kiedy dotarła do Aloen, uśmiechnęła się i położyła kartkę z aprobatą. Aloen odwróciła ją, dziewięćdziesiąt osiem procent napisane czerwonym atramentem. Za nią Bridger otrzymał swoją kartkę, siedemdziesiąt dwa procent, a jego szczęka się zacisnęła, gdy dostrzegł jej wynik. Zmiał kartkę w kulkę i rzucił nią w tył jej głowy. Odbiła się i spadła. Eloan nie odwróciła się, nie przyjęła tego do wiadomości, po prostu złożyła swój test z precyzją i umieściła go w segregatorze. Najbardziej bolesny fragment był ostatni. Dzień karier w sali gimnastycznej, rzędy stoisk reprezentujących różne przyszłości. Uczniowie wędrowali między nimi z różnym zainteresowaniem. W dalekim rogu stało stoisko z banerem czytającym rekrutacja marynarki wojennej U S A. Za stołem siedział oficer w galowym białym mundurze, cierpliwy i profesjonalny. Tylko jedna osoba tam stała. Loulen pochyliła się, zadając pytanie, którego kamera nie mogła uchwycić, a oficer wręczył jej ulotkę, którą przyjęła ostrożnie, jakby była cenna i krucha. Po drugiej stronie sali gimnastycznej uczniowie wskazywali i wybuchali drwiącym śmiechem, jeden wykonując przesadny salet, co wprowadziło innych w histerię. Aloen nie patrzyła na nich. Po prostu podziękowała oficerowi z cichą godnością, schowała ulotkę do torby i odeszła. Ostatnim obrazem był dzień ukończenia szkoły. Budynek stał imponująco z czerwonej cegły i białymi kolumnami. Uczniowie wylewali się w czapkach i togach, otoczeni dumnymi rodzinami, przyjaciele obejmujący się, rodzice płaczący z radości. Eloun wyszła sama. Bez rodziny, bez przyjaciół, nosząc czapkę i togę, ale bez nikogo, kto by udokumentował moment. Zatrzymała się na dolnych schodach, odwracając się, by spojrzeć na budynek po raz ostatni z nieodgadnionym wyrazem twarzy. Potem odwróciła się i odeszła długim chodnikiem, stając się coraz mniejsza, aż była tylko maleńką postacią znikającą w popołudniowym świetle. Głos przesunął się nad obrazem, miękki i zdystansowany. Spisali ją na straty jako nic, marzycielkę, nikogoś skazanego na rozczarowanie. Cascadia Grand Estate pojawiło się jak coś z marzenia o bogactwie. Wszystko marmurowe kolumny w staroświeckiej architekturze owinięte w łańcuchy żarówek Edisona świecących jak schwytane świetliki. Czerwony dywan rozciągał się od parkingu po wejście, flankowany przez żywopłoty wyrzeźbione w idealne spirale. Muzyka jazzowa płynęła z wnętrza, mieszając się ze śmiechem i rozmową i delikatnym brzękiem drogiego szkła.
Luksusowe pojazdy przyjeżdżały w stałym następstwie. Parkingiści w wymuskanych mundurach śpieszyli się, by otworzyć drzwi gościom wyłaniającym się w projektanckich sukniach i skrojonych na miarę garniturach. Bridger, Sloane, Paxton i Lennox ustawili się przy wejściu jak gospodarze na koronacji, witając przybyłych szerokim uśmiechem i entuzjastycznymi uściskami, performatywną ciepłotą, która wyglądała perfekcyjnie na zdjęciach w aplikacjach, ale wydawała się pusta z bliska. Sloane trzymała telefon stale, robiąc zdjęcia, mentalnie kuratorując, które pojawią się w mediach społecznościowych. Bridger ściskał dłonie byłym kolegom z klasy, śmiejąc się z żartów, które nie były śmieszne. Paxton przyjmował szampana, podnosząc kieliszek w cichych toastach do nikogo. Lennox stale sprawdzał zegarek, zerkając w stronę podjazdu. Sloane przysunęła się bliżej Lennoxa, głos obniżając do konspiracyjnego szeptu. Ona potwierdziła uczestnictwo. Tak, potwierdziła. Sprawdziłam dziś rano. Bez plus jeden, dodała z satysfakcją. Oczywiście, że nie. Bridger sprawdził zegarek, marszcząc lekko brwi. Spóźnia się, zauważył. Prawdopodobnie nie mogła znaleźć niczego odpowiedniego do założenia. Śmiali się razem, ostro i łatwo, a potem przeniesieli się do środka. Sala balowa była wspaniała. Kryształowe żyrandole zwisające ze sklepionego sufitu i rzucające pryzmatyczne światło na wypolerowane marmurowe podłogi. Okrągłe stoły nakryte białym lnem wypełniały przestrzeń, każdy zwieńczony wymyślnymi kompozycjami kwiatowymi perfumującymi powietrze różami i lawendą. Na drugim końcu masywny ekran projekcyjny wyświetlał rotujący pokaz slajdów ze zdjęć z rocznika, zdjęć z balu maturalnego, zwycięstw, spontanicznych momentów sprzed dekady. Obrazy przesuwały się powoli, każdy spotykał się z falami rozpoznania i nostalgii. Ludzie wskazywali na ekran, śmiejąc się i jęcząc na fryzury i wybory modowe, które nie postarzały się dobrze. Kiedy zdjęcie Elean z rocznika pojawiło się na ogromnym ekranie, sala wybuchła. Śmiech odbił się echem z każdego kąta, głośny i niepohamowany. Zbiorowa drwina, która czuła się bezpieczna, bo wszyscy uczestniczyli. Ktoś przy barze krzyknął, och mój Boże, całkowicie o niej zapomniałem. Inny głos odpowiedział, była taka dziwna. Czy ona nie chciała być pilotem czy coś? Więcej śmiechu przetoczyło się przez tłum. Ktoś inny dodał lekceważąco, tak, powodzenia z tym. Zdjęcie pozostawało przez kilka sekund. Ta blada twarz z wielkimi okularami i nieodgadnionym spojrzeniem, potem przeszło do kolejnego obrazu. Śmiech ucichł, zastąpiony wygodną rozmową i delikatną perkusją sztućców. Sloane nakręciła szybkie wideo, uśmiechając się do kamery. Sprawdzenie blasku zjazdu, ogłosiła.
Zobaczmy, kto dziś się pojawi. Mrugnęła i zakończyła nagranie, już tworząc idealny podpis. Paxton pochylił się w stronę Lennoxa ze zwykłym okrucieństwem. Dwadzieścia dolców, że pojawi się Hondą Civic, uśmiechnął się z wyższością. Przyjmuję ten zakład, odparł Lennox. Myślę, że w ogóle się nie pojawi. Uścisnęli dłonie, pieczętując zakład. Dwaj mężczyźni robiący rozrywkę z wyimaginowanego upokorzenia. Impreza trwała z energią, która wydawała się perfekcyjna na powierzchni. Taki wieczór, o którym ludzie B Y pisali i który wspominaliby mile. Celebracja, która ukrywała okrucieństwo pod warstwami nostalgii i drogiego wina. A potem muzyka się zatrzymała. Stało się to w połowie utworu, zespół ucinając się nagle, nagła cisza szarpiąca i dezorientująca. Ludzie zamarli z drinkami w połowie drogi do ustęp rozmowy umierające w połowie zdania. Zmieszanie przelewające się przez tłum. Niski rytmiczny dźwięk zaczął wypełniać przestrzeń, z początku słaby, niemal niezauważalny, jak odległe bicie serca stawające się stale głośniejsze. Łup, łup, łup. Dźwięk wibrował przez podłogę, trzęsąc szkłem na stołach, sprawiając, że żyrandole kołysały się z rosnącą amplitudą lub rozpędem. Bridger zmarszczył brwi, rozglądając się. Co do cholery to jest? Dźwięk się nasilał, stawał się głębszy i bardziej natarczywy. Wibracje wystarczająco silne, że ludzie czuli je w klatce piersiowej, w kościach. Kieliszek do szampana się przewrócił, wylewając płyn na białe Eleną. Ktoś wciągnął powietrze. Inny zaśmiał się nerwowo. Paxton ostrożnie odstawił whisky. Czy to grzmot? Ale to nie był grzmot. To było stałe i mechaniczne i nieustanne. Dźwięk nadal narastał, wypełniając każdy kąt, zagłuszając nerwowe pomruki. Żyrandole kołysały się bardziej widocznie, kryształowe wisiorki dzwoniły w dysonansowej melodii. Włosowate pęknięcie pojawiło się w wysokim oknie, rozchodząc się jak pajęczyna. Ktoś krzyknął, a tłum ruszył w stronę okien i francuskich drzwi, desperacko chcąc zobaczyć, co się dzieje. Dźwięk stał się ogłuszający, głęboki mechaniczny ryk zewsząd i znikąd. Cały budynek drżał. Sloane potknęła się do najbliższego okna, telefon ściśnięty bezużytecznie, twarz blada. Przycisnęła dłoń do szkła. Co się dzieje? Wyszeptała. Francuskie drzwi otworzyły się z impetem, rozrzucone gwałtownym wiatrem, a tłum wylał się na trawnik w chaotycznym przypływie. Na zewnątrz nocne powietrze było gęste od kurzu i przytłaczającego hałasu. Zadbany trawnik był zasłonięty wirującą chmurą podkopany przez coś masywnego opadającego z góry. Przez kurz wyłoniła się postać, opadająca z nieba jak boska interwencja lub apokaliptyczny wyrok. Śmigłowiec szturmowy A sześćdziesiąt cztery Apache był ogromny.
Wirniki przecinające powietrze z brutalną precyzją, podrzucające ziemię i trawę w gwałtownych spiralach. Światła lądowania płonęły biało-gorące, oświetlając dwieście oszołomionych twarzy zamrożonych na trawniku, z otwartymi ustami, szeroko rozwartymi oczami, nie mogących pojąć. Helikopter opadał z rozmyślną powolnością, jakby miał cały czas świata. Hałas był nieznośny. Wiatr nieustępliwy. Jednak nikt się nie poruszył, zahipnotyzowany niemożliwym widokiem. Apache dotknął ziemi z drżeniem, podworze zapadające się w miękką ziemię. Wirniki zaczęły zwalniać, ryk zmniejszając się do stałego szumu, gdy kurz opadał. Cisza, która nastąpiła, czuła się cięższa niż hałas, ciężka od oczekiwania. Boczne drzwi się otworzyły. Ręka w rękawiczce chwyciła ramę. But dotknął ziemi. Kamera trzymała sylwetkę, ciemną postać z tyłu oświetloną światłami wewnętrznymi. I przez długą chwilę nikt się nie poruszył. Nikt nie mówił. Głos Sloane przerwał ciszę, ledwie słyszalny, drżący. Eloan, postać wyszła w pełni w widok, a Elo Ashby stała przed nimi, całkowicie przemieniona. Minęła blada, krucha dziewczyna ze zdjęcia z rocznika, zastąpiona przez kobietę ukutą przez dyscyplinę i poświęcenie i doświadczenia przekraczające zrozumienie tego tłumu. Nosiła pełny lotniczy kombinezon morski w oliwkowej zieleni, idealnie dopasowany z naszywkami czytającymi U S Navy i H S C osiemdziesiąt pięć. Insygnia Trident błyszczało na jej piersi, nieomylne. Jej włosy były ściągnięte w ciasny, funkcjonalny kok, jej twarz spokojna i opanowana, wyrzeźbiona przez lata treningu. Zdjęła hełm jednym płynnym ruchem i schowała go pod ramię, jej spojrzenie przesuwając się przez tłum z absolutnym spokojem. Nie uśmiechnęła się, nie musiała. Za nią dwóch członków załogi wyłoniło się w pasujących mundurach, stojąc na baczność. Młody marynarz ostro zasalutował. Pani komandor, będziemy w gotowości. Eloan oddała salet w doskonałej formie. Dziękuję, marynarzu. Zaczęła iść do przodu, a tłum się rozstępował, nie przez świadomą decyzję, ale dlatego, że jej obecność czyniła to nieuniknionym. Poruszała się z pewnością siebie płynącą ze świadomości, kim dokładnie jest. Każdy krok wymierzony i rozmyślny. Nie była tu, by się spieszyć, nie była tu, by występować, po prostu tu była. Szepty zaczęły przelatywać przez tłum jak pożar. Czekaj, czy to nie ta, która zdanie urywające się ekstrakcja w Jemenie? To była jej załoga. Święty Boże, ona jest pilotem Navy Seal. Została nagrodzona Navy Cross. Pomruki narastały, nakładając się, budując się w falę uświadomienia. Telefony się pojawiły, ekrany świecące, gdy ludzie gorączkowo wpisywali jej imię, wyszukując artykuły i fotografie i odznaczenia. Dowody były niezaprzeczalne.
Alouen dotarła do wejścia, gdzie Bridger, Sloan, Paxton i Lennox stali zamrożeni, twarze pozbawione koloru, wyrazy twarzy złapane między szokiem a nadchodzącym przerażeniem. Zatrzymała się bezpośrednio przed Bridgerem i spojrzała mu w oczy. Wysłaliście mi zaproszenie, powiedziała, głos doskonale spokojny, pozbawiony gniewu, po prostu stwierdzając fakt. Bridger jąkał się, usta otwierające i zamykające bezużytecznie. My tak pomyśleliśmy. Nie mógł dokończyć. Elean trzymała jego spojrzenie przez jeszcze jeden moment. Jestem tutaj, powiedziała cicho, a potem minęła ich. Nie ruszyli się, nie mogli, sparaliżowani wielkością ich błędnego wyliczenia. W środku pokaz slajdów wciąż się przesuwał, a stare zdjęcie Elean z rocznika pojawiło się na masywnym ekranie. Zatrzymała się w centrum i spojrzała na nie, podczas gdy każda osoba odwróciła się, by na nią spojrzeć, kontrast między przeszłością a teraźniejszością, oszałamiający. Ktoś wyszeptał, to ona. Z tyłu starszy mężczyzna w galowym mundurze marynarskim wystąpił do przodu, po pięćdziesiątce z klatką piersiową pokrytą medalami. Kapitan Dorian Graves podszedł z autorytetem, który sprawił, że ludzie się odsunęli. Komandor porucznik Ashby, powiedział, głos niosący się przez przestrzeń. Eloturnet, zaskoczenie, migające na jej twarzy. Kapitanie Graves, uśmiechnął się ciepło. Byłem w okolicy. Usłyszałem, że możesz tu być. Pomyślałem, że złożę hołd. Wyciągnął rękę i uścisnęła ją. Kapitan Graves odwrócił się, by zwrócić się do pokoju, głos wymagający uwagi. Dla tych, którzy nie wiedzą, ogłosił, komandor porucznik Alouen Ashby jest lotniskiem morskim i odznaczonym pilotem wsparcia sil, który latał w operacjach ratunkowych w najbardziej wrogich środowiskach na planecie. Sala zamarła w ciszy. Dwa lata temu, kontynuował, poprowadziła ekstrakcję dwunastu marines pod ciągłym ogniem wroga w Jemenie, pozostała w powietrzu przez sześć godzin z rzędu pod atakiem, by sprowadzić ich do domu i każdy pojedynczy przeżył. Zrobił pauzę. Została nagrodzona Navy Cross za męstwo. Cisza była absolutna. Kapitan Grave cofnął się, wyprostował się i z rozmyślną ceremonią zasalutował jej. Elun widocznie wzruszona, oddała salut. Jeden po drugim trzej inni weterani wystąpili do przodu i zasalutowali jej również. Gest niosący nieomylne znaczenie szacunku i uznania. Pokaz slajdów się zmienił i pojawiła się niedawna fotografia pokazująca Eloan w stroju bojowym obok jej Apache otoczonego przez jej załogę, wyczerpanych i uśmiechniętych. Helikopter noszący ślady spalenizny. Kontrast był druzgocący. Ktoś zaczął płakać. Sloan stała zamrożona. Telefon nagrywający, ale ręka drżąca tak gwałtownie, że nagranie byłoby bezużyteczne. Paxton ściskał kontuar baru, kostki białe, nie mogąc skonstruować żadnej obrony.
Bridger stał w drzwiach, twarz opadła z szoku. Lennox zapadł się na krześle, głowa w dłoniach. Paxton wystąpił do przodu, próbując odzyskać kontrolę, wymuszając uśmiech. Eloan, to jest niesamowite. Nie mieliśmy pojęcia. Po prostu pomyśleliśmy, że byłoby miło znowu cię zobaczyć. Ela spojrzała na niego, wyraz twarzy niezmienny. Pomyśleliście, że byłoby miło, powtórzyła. Zaprosiliście mnie tutaj jako żart. Pokój się uciszył. Dostałam wątek e-mailowy, kontynuowała. Ktoś mi go przesłał. Oddech Sloane się zatrzymał. Bridger zamknął oczy. Przeczytałam każde słowo, powiedziała Alan. Żarty o tym, co bym założyła, zakłady o to, czy bym się pojawiła, plan, by mnie powitać, żebyście wszyscy mogli czuć się lepiej ze sobą. Rozejrzała się po pokoju. Przybyłam, bo chciałam zobaczyć, czy któreś z was się zmieniło. Niektórzy odwrócili wzrok, inni patrzyli z powrotem. Nie zmieniliście się, powiedziała po prostu, a potem odwróciła się i pchnęła szklane drzwi na balkon, wkraczając w chłodne nocne powietrze. Drzwi się zamknęły i wybuchł chaos. Sloane stała nieruchomo, a potem usunęła wideo. Bridger nalał sobie drinka mechanicznie. Lennox siedział z głową w dłoniach, podczas gdy Paxton stał zamrożony. Na zewnątrz Elean stała przy barierze, biorąc powolny oddech. Kroki się zbliżyły i głos kobiety powiedział jej imię. Marin Kouwar stała w drzwiach, łza spływająca. Przepraszam, powiedziała, głos się łamiący. Nigdy cię nie broniłam. Widziałam, co robili i nic nie zrobiłam. Ale zasługujesz na lepsze. Eloan studiowała ją, a potem powoli kiwnęła głową. Dziękuję, wyszeptała Marin. Jesteś niesamowita, zanim wróciła do środka. Eloan stała kolejną chwilę, a potem wróciła przez salę balową jeszcze raz. Ludzie się odsuwali inaczej teraz, z cichym uznaniem. Kapitan Graves czekał przy wejściu. To był zaszczyt, komandorze. Zaszczyt był po mojej stronie, sir, odpowiedziała. Podeszła na trawnik, gdzie Apache czekał. Gotowi, kiedy pani komandor, powiedział marynarz. Wsiadła, załoga podążała, a wirniki zaczęły się kręcić. W